Odbyliśmy się w szczególnej sytuacji.
Doszło do ataku na burmistrza miasta Trzebini. Burmistrz został wyprowadzeni, wyprowadzony. Prosimy grupę medyczną o pomoc. Grupa medyczna udziela pierwszej pomocy terrorystom.
Obecnych przedstawicieli służb mundurowych, panią młodsza inspektor Urszula Martyniuk, Komenda Powiatowa Policji w Chrzanowie, pan komendant Mirosław Kotulski. Mamy również zaprzyjaźnionych tutaj z nami funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej. Wiem, że ze szkoły aspirantów, bo miałem przyjemność i zaszczyt spotkać, nawet porozmawiać z obecnym tutaj komendantem Robertem. Mamy dyrek- pana dyrektora Zakładu Karnego w Trzebini, jak i również pozostałych funkcjonariuszy. No i komendanta naszego Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej, komendanta Jacka. Ja nazwisk nie wyczytuję, bo żyjemy dzisiaj w takich czasach, w takim pięknym podejściu per ty koleżeńskim, że my sobie po imieniu wszyscy musimy, a nie po nazwisku, jak za dawnych czasów, zwracać do siebie. No i mamy najważniejszy trzon, czyli trzon i przedstawicieli służb mundurowych wojskowych. To jest właśnie, myślę, w szczególności ten pion, który dzisiaj poprzez waszą działalność
Dziewczyna żołnierza kochała, nie jedna dziewczyna żołnierza kochała, żołnierza kochała, żołnierza lubiła, żołnierza kochała, żołnierza lubiła i czułe liściki do niego kreśliła, i czułe liściki do niego kreśliła.
Jak widać, pies reaguje też na niewerbalne sygnały. Nie trzeba nic do niego mówić, wystarczy pokazać. Pies wie, co ma robić.
Tenis od ręki.
Dobry pies.